To był jeden z tych meczów, które na długo zapadają w pamięć kibiców i przypominają, jak cienka bywa granica między pełną kontrolą a nagłym kryzysem. Rywalizacja Igi Świątek z Anną Kalinską w trzeciej rundzie Australian Open miała absolutnie nieprawdopodobny przebieg i dostarczyła emocji, jakich w Melbourne dawno nie widziano. Polka rozpoczęła spotkanie w imponującym stylu, wygrała pierwszego seta sześć jeden, lecz chwilę później sama znalazła się w głębokich tarapatach. Druga partia zakończyła się jej porażką jeden sześć, a o awansie do jednej ósmej finału musiał zadecydować trzeci set. Od pierwszych piłek sobotniego meczu było widać, że Świątek jest doskonale przygotowana. Grała agresywnie, pewnie, przy własnym serwisie i bezlitośnie wykorzystywała każdy słabszy moment rywalki. Kalinska nie była w stanie nadążyć za tempem narzuconym przez wiceliderkę rankingu W T A, a pierwszy set zakończył się po zaledwie dwudziestu pięciu minutach wynikiem sześć jeden. Wydawało się wówczas, że drugi set będzie jedynie formalnością, a Polka szybko zamknie całe spotkanie. Rzeczywistość okazała się jednak zupełnie inna. Rosjanka nagle złapała wiatr w żagle, a po stronie Świątek zaczęły pojawiać się niewymuszone błędy. Kalinska coraz odważniej atakowała, przejmowała inicjatywę w wymianach i punkt po punkcie budowała swoją przewagę. Role na korcie odwróciły się całkowicie. To ona dyktowała warunki gry, a Polka sprawiała wrażenie wyraźnie poddenerwowanej. Drugi set zakończył się druzgocącym dla Świątek wynikiem jeden sześć, a na jej twarzy widać było ogromne napięcie i chwilową rezygnację. Najważniejsze jednak, że Raszynianka potrafiła wyjść z tego kryzysu. Decydująca partia była pokazem jej mentalnej siły i sportowej dojrzałości. Świątek rozpoczęła ją od przełamania Kalińskiej. Szybko wyszła na prowadzenie dwa zero, a po chwili dołożyła kolejne gemy, budując bezpieczną przewagę. Po niespełna dwudziestu minutach było już czwarto zero, a Rosjanka znów znalazła się pod ogromną presją. W trzecim secie Kalinska zdołała wygrać tylko jednego gema, a Polka pewnie zmierzała po zwycięstwo. Ostateczny wynik sześć jeden, jeden sześć, sześć jeden najlepiej oddaje, jak skrajne emocje towarzyszyły temu spotkaniu. Była to prawdziwa próba nerwów, nie tylko dla samej zawodniczki, ale także dla polskich kibiców, którzy do ostatnich piłek drżeli o losy awansu. Po pełnej zwrotów akcji batalii, która wywołała spory wstrząs w Melbourne, to jednak Iga Świątek mogła unieść ręce w geście triumfu i zameldować się w jednej ósmej finału Australian Open.
Tuż po zakończeniu meczu pojawił się komunikat ze strony W T A, który tylko podkreślił wagę zwycięstwa Polki. Takie informacje to dokładnie to, czego Świątek i jej fani chcieliby oglądać jak najczęściej. Już w trakcie spotkania stało się jasne, że nawet w przypadku wygranej Raszynianki nie dojdzie do wyczekiwanego starcia z Naomi Osaką. Japonka w sobotę
Poranek poinformowała o wycofaniu się z turnieju z powodu problemów zdrowotnych. W tej sytuacji rywalką Igi Świątek w jednej ósmej finału Australian Open będzie kwalifikantka Madison Inglis. Australijka zajmująca sto sześćdziesiąte ósme miejsce w rankingu W T A stanie przed największym wyzwaniem w swojej karierze. Polka po tak dramatycznym meczu udowodniła jednak, że potrafi przetrwać najtrudniejsze chwile i wciąż pozostaje jedną z głównych faworytek do końcowego triumfu w Melbourne.